Te wszystkie zniszczone włosy, nie?
Nie zgadzam się. Nie. No nie wiem, czy będę zadowolona, a też nie będę udawała, jakbym nie była, no nie?
Trochę się boję, bo ty tyle trenujesz. Spokojnie teraz sobie.
Wypłacasz mi odszkodowanie. <laughs> Te włosy będą pod pachę na zimę. Jakbym była chłopcem, to bym była nawet przystojnym. Matko jedyna! One są mega krótkie. Nie, no hit.
Witam Was serdecznie. Na moim fotelu dzisiaj jest Marta. Po pierwsze to gratulacje odwagi i wystąpienia.
Mało kto mówi do mnie Marta. Muszę się przyzwyczaić. Dobra, Marta.
Tak, jak mam do Ciebie mówić?
Nie, może być Marta, ale wszyscy mówią do mnie Marti zawsze, przez to, że jestem Martirenti, ale może być Marta. Dziękuję za gratulacje, jak wrażenia, super, bardzo, bardzo pozytywnie.
Tak, właśnie jak wrażenie.
A teraz po walce muszę się wziąć za rzeczy, których sobie musiałam odmawiać w trakcie przygotowań, między innymi pielęgnacja włosowa. No te włosy są mocno poniszczone, a to właśnie przez to, że intensywnie trenowałam i tak to wygląda.
Ja się tylko zastanawiam, jak w ogóle z takimi długimi włosami można prowadzić tak aktywny tryb życia, dziewczyny. Jeśli macie takie długie włosy, jak właśnie Marta, też, nie wiem, trenujecie, fitness, pływanie, to jest dla mnie niesamowite. Podziwiam Cię za to. Okej.
Najczęściej to jest warkocz, bo kok się rozwala, bo jest za ciężki. Kucyk się rozwala, bo też jest za ciężki.
No właśnie chciałem zobaczyć, jak ty spinasz włosy.
No. Jak spinam?
Tak, bo tych włosów jest tyle.
Jak jestem w domu i się nie ruszam, autentycznie, jeżeli wiem, że nie ruszę głową, bo oglądam coś na przykład i robię takiego ślimaka i o, już się sypią mi końcówki, jak tylko robię tego ślimaka, więc te końcówki są w bardzo złym stanie.
Mhm.
Robię tak, tak i ten ślimak jest. Tylko problem się pojawia.
I jest tyle włosów.
Tak, tylko problem się pojawia, jak wstanę, wyjdę gdzieś, zacznę się o tak ruszać, to on już za chwilę jest tutaj, już on się rozwala.
Tak. To wiem. A więc to jest dla Ciebie naprawdę niewygodne, no przy sporcie to już w ogóle, czyli przy sporcie musisz pewnie mocniej.
Niewygodne. Przy sporcie no to robiłam tak, tutaj taką cienką gumką, oczywiście bez żadnych tych metali, potem wiążę warkocza i na końcu go spinam.
Nie jest Ci za wygodnie, co? Chyba z tymi włosami?
I tak. No nie jest, ale no są piękne, więc też na pewno byłoby mi źle w mega krótkich, bo mam falę i bym wyglądała jak Chopin po koncercie. I jeszcze te włosy są o tyle grube, że po prostu bym tak wyglądała.
Ciebie normalnie prawie nie widać spod tych włosów. Ty jak śpisz, to chyba przykrywasz się włosami, co?
Nie, mam warkocza i tego warkocza za poduszkę rzucam.
<laughs> Okej.
Wyrzucam go jak roszpunka.
Słuchajcie, wow, po pierwsze to dawno nie miałem takich długich włosów na swoim fotelu, o ile w ogóle takie długie miałem. A więc to czas na jakąś konkretną metamorfozę, jeśli chodzi o cięcie. Włosy na pierwszy rzut oka wyglądają przepięknie, ale jak się dłużej na nie przyglądam, to są to włosy, które są bardzo puszyste, które się plączą, które no, już nie wyglądają fajnie. Mam wrażenie, że są takie pierzaste i do tego jeszcze mam wrażenie, że wszędzie ci się kruszą.
Kruszą się bardzo.
No właśnie i...
Wystarczy tak mocniej pociągnąć i zostają końcówki w ręku. A trzeba podkreślić, że ja ich nigdy nie farbowałam.
A no to brawo.
Bo to właśnie będą ludzie myśleli, że są farbowane, bo mają te wszystkie odcienie kolorystyczne.
A nie są.
To jest efekt tak zwanego lata, czyli ja w lecie Lubię wystawiać włosy na słońce i to też wiem, że niszczy, ale one się robią takie chłodne wtedy.
O tym kolorze na pewno będę chciał z Tobą jeszcze porozmawiać, bo kolor niewątpliwie dzisiaj też chciałbym Tobie zrobić. Ale pomóc sobie z tym odcieniem, bo ten odcień nie do końca mi się już teraz podoba.
Tak. Poproszę zielone. <laughs>
No to nad tym się zastanowię na pewno. Natomiast słuchaj, ja mam taki pomysł w ogóle na Ciebie. Chcę taką konkretną zmianę i chciałbym Tobie też trochę pomóc, żeby Tobie było wygodniej. Aktywna dziewczyna, dużo treningów, dużo ćwiczysz. Dla mnie to jest za dużo włosów do takiego codziennego spinania, a gdzie jeszcze mycie, suszenie i to wszystko. A więc moja propozycja jest taka, zetniemy Ci dużo włosów. Ale nie bardzo dużo w długości, bo to te włosy będziesz spinała. Tylko tutaj bardzo dużo włosów wycieniujemy, bo ja praktycznie nawet prawie połowę tej długości będę chciał Tobie spinać. Zobacz, już prawie z sufitu dotykam, tak?
No to tylko grzywka.
Będzie bardzo konkretne cięcie, będziemy dużo cieniowali tych włosów i te włosy wszystkie będą wycieniowane. Tylko zobacz, pokazuję Ci taką długość i co to oznacza? Jak ja puszczam te włosy, to one są nadal pod podbródkiem, nawet jeżeli to jest grzywka, i nadal będą się spinały.
Okej.
A więc jeśli te najkrótsze będą się spinały, to wszystkie inne też. Natomiast wszystkie włosy, Marta, będą bardzo konkretnie i mocno wycieniowane, przez to będą zdrowsze, będą miały ładniejszy kształt, a najważniejsze dla Ciebie to będzie bardzo wygodne, ok?
A jak będę robiła warkocz, to będą mi wychodziły pewnie po bokach, bo będą Okej.
Pojedyncze kosmyki mogą wychodzić, ale mimo wszystko uważam, że dla Ciebie to naprawdę będzie super wygodna forma i to też taka trochę regeneracja tych włosów chyba najlepsza, bo naprawdę te włosy już fajnie nie wyglądają. Ok? To mam nadzieję, że chcecie zobaczyć coś spektakularnego, że chcecie zobaczyć to konkretne cięcie, jakie będzie u Marty. Pierwszy raz na moim kanale mam gościa, którego będę strzygł na stojąco. Marta, gotowa?
Tak.
Dobrze. Niestety mamy takie długie włosy, albo stety, że będziemy sobie pracowali właśnie na stojąco. Teraz tak, ładnie stoisz bardzo. Długość włosów, którą będziemy Tobie ścinali. Wszystkie zniszczone włosy, nie?
Nie zgadzam się. Nie.
Negocjujmy. O, to były chińskie negocjacje.
Dobra, dobra, dobra już. <laughs> Może być. Nie no, nie mam wyjścia, są tak zniszczone, że ja mogę się nie zgadzać, a to i tak trzeba zrobić.
Ale masz te włosy poniszczone w końcach.
Teraz mam stres, że w ogóle się nie mogę ruszyć.
Dokładnie nie możesz, a więc to jest dla mnie bardzo komfortowa sytuacja.
Dobra.
Mniej komfortowa jest taka, czy będziesz zadowolona na koniec, bo jak nie będziesz, to trochę się boję.
Właśnie ja się godzę, bo mam zaufanie, ale serio nie wiem, czy będę zadowolona, a też nie będę udawała, jakbym nie była, no nie?
Trochę się boję, bo ty tyle trenujesz, naprawdę. Dlaczego powiedz te walki w ogóle, jak to się zaczęło?
W sumie jak byłam dzieckiem, to trenowałam judo przez 4 lata i to tak zawodowo, bo jeździłam cały czas na walki.
Okej. Super.
No i potem już przestałam z różnych powodów. Jak zaczynałam pracę w social mediach, to dostałam zaproszenie na Fame MMA 3 i na trójce byłam na żywo i to oglądałam i miałam takie coś, że jak to oglądałam, to byłam strasznie ciekawa, że chciałabym tam być kiedyś.
To Ci się spodobało.
Że mi się spodobało, ale szczerze to nie spodziewałam się, bo rok temu przed wakacjami właśnie napisał do mnie Wojtek Gola, czy chcę zawalczyć. No to takie Spełnienie marzeń, można powiedzieć. No pierwsza walka była bardzo ciężka i taka, że wydawało mi się, że już nie chcę do tego wracać, ale przeszłam teraz taki bardzo mocny okres przygotowawczy do drugiej i uznałam, że tak, chcę to robić z pasji. Lubię wychodzić ze strefy komfortu, a walczenie z kimś i bicie się po twarzy to jest mocne wychodzenie ze strefy komfortu. Jeszcze pamiętam, jak dziewczyna, która robi warkocze przed walką, przyszła do mnie i mówi, ale co, jakieś jeszcze włosy syntetyczne? A ja patrzę się na nią, patrzę się na swoje włosy i mówię, gdzie jeszcze tutaj włosy syntetyczne?
Prosto, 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 prosto. No właśnie, tutaj chyba jest taki moment, kiedy chcemy obalić pewien mit. Bo wiem, że wiele osób zarzuca tobie, że masz doczepiane włosy. Sam jak widziałem twoje zdjęcia, to myślałem, że masz doczepiane. Natomiast obalając wszelkie mity, dotykam włosy, zaglądam, robię przedziałki i Marta ma włosy naturalne.
Nic tam nie ma.
I nie jesteśmy w żadnej zmowie.
Tak, mam szczęście z tymi włosami. Zawsze mówię, że jak wszyscy stali po rozum, to ja stałam po włosy.
Czujesz, jak pachnie ładnie?
Bardzo ładnie.
Trawa cytrynowa.
A to jest mgiełka? Taka do rozczesywania?
To jest bardzo dobry spray do rozczesywania, wegański, uwielbiam, właśnie z trawą cytrynową.
Mhm. Pachnie bardzo ładnie, naprawdę.
I służy do tego, żeby trochę łatwiej się włosy rozczesywało. Marta ma naprawdę włosy wymagające.
No, jestem ciekawa, jak to jest nie mieć takiej szopy.
A jak na co dzień, słuchaj, jak ty myjesz włosy, jak często?
Co 2 dni, w dniu, w którym myję włosy, zostawiam rozpuszczone i używam takiego żelu do układania loków, do fal.
Mhm. Super.
Więc tylko troszeczkę je ugniatam.
Czyli lubisz takie włosy pofalowane.
Bardzo lubię. Ugniatam je troszeczkę na ten żel. Wcieram to w ten ręcznik taki papierowy. No i pierwszego dnia sobie noszę rozpuszczone. Potem idę spać zawsze w warkoczu. Następnego dnia one już nie mają aż takiego, już nie są takie ładne, tylko już tutaj są ciężkie, już się tłuszczą, a tu już się wysuszają na dole. Więc je zazwyczaj związuję, bo szkoda mi myć codziennie po prostu.
Ale chciałem też tobie powiedzieć w takiej bardzo wygodnej formie, bo ja dzisiaj tobie umyłem włosy szamponem, który jest troszeczkę z twojej branży. Jest to taki szampon, który nazywam Sun and Fitness.
Mhm. O, okej.
Okay? To jest bardzo wygodny preparat, jeśli chodzi o osoby aktywne, a więc bardzo Wam polecam.
A czym on się różni od takiego zwykłego?
Przede wszystkim jest szybki w zastosowaniu, zawiera też trochę odżywki, a więc takie dwa trochę w jednym.
Aha. Mhm.
Jest do włosów i do ciała, to nie zawsze się dobrze kojarzy, ale przez to, że ma niewielką ilość odżywki w sobie, przy umyciu już jest bardzo praktyczny i wygodny i po prostu zabierasz go sobie na treningi, myjesz później włosy po i o wiele ładniej się nawet rozczesują, a więc bardzo polecam.
Mhm.
To co, druga strona? Krótkie?
No mega krótkie.
No to jest 20 cm, dokładnie tyle pokazałem. Zobacz, to jest niecała nawet długość grzebienia.
No wiem. Matko jedyna! One są mega krótkie. Nie, no hit.
Słuchajcie, trzymajcie kciuki, żebym to wytrzymał do końca.
20 centymetrów to chyba rok mi będzie to odrastało.
Bo grzebień nawet tyle nie ma, zobacz. Widzisz?
Trochę taka jestem podekscytowana, bo tak długo z nimi nic nie robiłam. A najgorszy błąd kiedyś popełniłam. 12 lat temu poszłam ściąć włosy na chłopaka, tak na samą grzywkę. I od tej pory nie ścinałam ich z długości. I teraz ścinam pierwszy raz je z długości.
Poważnie? Mamy to!
Nawet ładnie mi w takich krótszych, ale kurde.
Dobra, to dla uspokojenia teraz sobie...
Wypłacasz mi odszkodowanie. <laughs>
Dla uspokojenia sobie teraz siądziemy.
Kiedyś powiedziałam, że jak mi ktoś obetnie włosy, to do sądu od razu.
Ale powiedzmy, że się zgodziłam.
Hopa. No jak to powiedzmy, zgodziłaś się?
No tak, bo Maciej tak robi, że ja po prostu nie miałam wyjścia już.
Nie, Maciej wszystko robi bardzo profesjonalnie. Nawet nazwał co do centymetra. 20 centymetrów to 20 centymetrów.
Jezu, mam krótkie włosy, matko jedyna.
No to jeszcze przed tobą kolejne cięcie. Bo teraz jeszcze będziemy je trochę cieniowali, ok? No dobra, to teraz Ci pokazuję, co będziemy cieniowali, dobra? A więc zobacz, są to wszystkie włosy, które będę obcinał. Zobacz, ona opada tutaj i to są Twoje najkrótsze włosy.
Dobra. Dobra.
Czyli te włosy jeszcze i tak się spokojnie zepną. Dla wielu dziewczyn, które nas teraz oglądają, to doskonałe rozwiązanie, nie tylko dlatego, że cieniowanie jest bardzo modne, tylko że cieniowanie też powoduje ścięcie dużo włosów tych zewnętrznych, które są często bardzo poniszczone. Uwaga.
Matko jedyna.
Tak, to jest to cięcie.
Wąsy można z tego zrobić. Długości, bo przecież...
Nie pytam, czy jesteś gotowa, tnę, dobra?
Dobra, ale to miało być cieniowanie, a teraz jest znowu z długości.
Nie, nie, to jest właśnie cieniowanie.
Serio?
Tak.
Dobra, uwaga, łapię. Włosy będą pod pachę na zimę. No, muszę sobie zrobić coś z nich, przecież to szkoda tych włosów. Zobaczcie, jakie one są ładne.
W ogóle ciężkie są te twoje włosy.
Ciężkie są bardzo, no.
Dobrze, to cieniowanie góry mamy.
Jezus Maria. Patrzcie, ile to jest włosów.
Tak, trochę jest.
Papa.
A ich jest coraz więcej.
Może, kurczę, no nie, ja będę musiała je zebrać i bo szkoda mi ich. Zrobię z nich poduszkę. <laughs> One są krótkie!
No coś w tym jest.
Wydaje mi się, że ładnie mi będzie w takim wysokim kucu, bo on będzie miał taki kształt. Znaczy to, że ja się zdecydowałam na walczenie w oktagonie, to jest w ogóle, to jest nic w porównaniu do tego, że ja dzisiaj obcięłam te włosy.
Z wizytą u mnie.
Naprawdę!
I o to właśnie nam chodziło.
<laughs> Naprawdę! Nie no, przecież z tego trzeba poduszkę zrobić.
Zabieraj to z powrotem.
No ja do torebki proszę jakąś torebkę, ja muszę to zabrać do domu, no przecież poproszę, tak, ja muszę zebrać te włosy, zabieram je.
Proszę bardzo. Tak, możesz sobie zabrać spokojnie. Są tam różne przesądy, ale możesz śmiało.
No, ja nie muszę wziąć, jestem w takim szoku, że w większym nie byłam.
No to lepszego finału już nie będziemy mieli, to chyba koniec.
Ja myślałam, że ja w tym roku już zrobiłam wszystko, skoczyłam z bungee, robiłam kroplówkę witaminową 5 razy, gdzie brzydzę się takich rzeczy. Walczyłam w oktagonie, a dzisiaj obcięłam włosy i to było chyba najbardziej...
Wystarczyło wsiąść na fotel do Maniewskiego i wszystkie te rzeczy.
Jezus Maria!
I to mogło być dla Was właśnie postanowienie noworoczne, a więc zapraszam serdecznie. No dobrze.
Dobra, róbmy co mamy robić dalej, bo ja już jestem w takich emocjach, że nie wiem, czy zaraz się nie popłaczę.
Emocje zostają, bo są bardzo fajne. Robimy toner, suszymy włosy, bo chcę, żebyś zobaczyła na koniec już taki efekt naprawdę wow.
Dobra. Jestem mega ciekawa.
Tak?
Tak.
No to co? To robimy kolor i suszymy.
Lecimy. Dobra.
Zanim pokażę Wam całkowitą przemianę Marty, chciałem tylko opowiedzieć, że produkty, które używałem w dzisiejszym odcinku, znajdziecie w opisie filmu. To co, gotowi? Bo Marta już widzę, nie może się doczekać, ma troszeczkę zaciśnięte piąstki, trochę się tym martwi, ale cóż, no. Nie można wyglądać już lepiej.
Nie, nie, nie.
Bardzo proszę.
<laughs> Nie no, nie mam włosów! Nie no, ja nie mam włosów!
Wyglądasz super!
Gdzie są moje...
A teraz ciekawy jestem, jak szybko sobie zepniesz. Zrobimy taki test?
Czekaj, ja muszę coś pomachać tutaj nimi teraz.
O, jest dobrze.
Jezu, jakie one są króciusie w ogóle.
Coś ci teraz pokażę. Siadaj. A jest gumka, dobrze. Proszę bardzo, trzymaj.
To moja gumka.
A zrób sobie szybki taki szybki test.
Dobra, spróbuję je całe związać.
Tak. Ja ci będę trochę pomagał, patrz.
Nie, no to jest po prostu hit. A co to?
A to jest taki bardzo delikatny lakier, który chciałbym, żebyś czasami używała.
A.
Właśnie na przykład jak sobie spinasz włos albo wychodzisz i jest wilgoć na zewnątrz. A
Jezu, czy wy to widzicie? Przecież tu nie ma włosów. No.
to są krótkie włosy. Jakby ktoś pytał w komentarzach, bardzo krótkie.
Jezu.
Myślę, że miliony dziewczyn teraz w tym kraju chciały mieć tak krótkie włosy.
Nie, no ja nie mam włosów. Nie, no są super. <laughs> No fajne są i w ogóle no tak lekko mi, no naprawdę fajnie.
Mamy! Tak? O, trzymaj taki kucyk, bo to będzie fajne teraz. Chciałem zrobić tobie taki efekt nabłyszczenia. Fluid taki nabłyszczający, który nałożymy teraz na twoje włosy. A fajnie, że właśnie są w takim kucyku, a więc ja to sprawnie wykorzystam.
I są takie na końcach grube, że nie się ścieniają, tylko się nagle zwiększają na końcach.
Tak. Tak. A teraz jeszcze będę miał dużo połysku, bo damy taki fluid. Ten fluid możesz sobie nakładać na końcówki. Oczywiście możesz też nakładać tutaj sobie, patrz, ładnie od nasady, żeby nie było baby hairów, na które narzekałaś, jak się spotkaliśmy.
Kurde, nikt mnie nie pozna już. To już nie ta sama ja.
No i teraz mamy piękne nabłyszczenie na końcówkach. Proszę bardzo, jakie zdrowe włosy.
Nie mam włosów!
<laughs>
O kurde.
To co, ściągamy tą gumkę, czy już zostajesz w niej?
Nie no, ściągamy, w rodzie rozpuszczony.
Dobra. O, jest włos.
Nie no, fajne są. Jestem mega ciekawa, jak się umyją i jakie będą falki.
To prawda.
Zobaczycie na moim Instagramie, bo teraz nie zobaczycie.
Wszystko zobaczycie. Ja będę chciał, żebyś dokładnie swoim fanom opowiedziała, jak sobie radzić z takimi włosami, nawet jak będą pofalowane. Ja dam tobie produkty, które podkreślą ładnie skręt.
Jezu, 12 lat. 12 lat nie obcinałam włosów.
12 lat nie obcinała, chociaż coś mam wrażenie, że spotkamy się stosunkowo szybko.
12 lat i obcięłam dzisiaj.
Wiesz dlaczego? Dotknij włosy, bo zrobiliśmy tobie toner z kaszmirem, czyli z kaszmirową keratyną.
Są takie, no, są.
Jakie są w dotyku?
Są takie miękkie, naprawdę. Są przemiłe, bo jak ostatnio dotykałam tych włosów, to nawet mi się nie chciało ich dotykać, a te są takie miłe.
Także już zapraszam Cię do salonu, byś mogła sobie to kontynuować, bo tą kaszmirową keratynę dobrze jest zrobić 3-4 razy w roku, żeby było wygodniej z włosami, bo od dzisiaj nie będziesz już prostowała godziny, tylko pół.
I w ogóle ja odmłodziłam się tą fryzurą. Czy mi się wydaje, ja wyglądam młodziej? Bo mi się wydaje, że wyglądam tak jak dziewczynka, tak młoda bardzo.
Ciężko mi się samemu chwalić, ale to mówimy o Twojej urodzie. Wyglądasz przepięknie, wyglądasz dziewczęco, włosy są na pewno zdrowsze. To, że trochę krótsze, to wiemy, ale na pewno są zdrowsze, a dla mnie zawsze piękne włosy to zdrowe włosy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Idę na Prosecco. Muszę to opić. 12 lat nie obcinam włosów. Matko jedyna.
<laughs> To idziemy razem.
<laughs>
Czy dbacie o swoje włosy po treningach w jakiś szczególny sposób? Jakie są wasze pielęgnacyjne rytuały? Napiszcie mi koniecznie o tym w komentarzu i do zobaczenia w kolejnym odcinku.